Dzień dobry. Mamy początek miesiąca, pierwszy wtorek miesiąca, a zatem czas na kolejną porcję aktualności muzealnych, tym razem aktualności oczywiście sierpniowych. Zaznaczę tylko, że materiał nagrywam dwa tygodnie przed jego opublikowaniem na YouTubie, tuż przed moim urlopem. Zacznę od informacji na temat wystaw działalności ekspozycyjnej naszego muzeum. Po pierwsze, cały czas dostępna jest nasza wystawa stała. Jak sama nazwa wskazuje, stale ją można oglądać. Latem zwiedzanie naszej ekspozycji stałej jest o tyle przyjemniejsze, że nasze ponad metrowej grubości mury zapewniają naturalną klimatyzację, więc nie dość, że można się ochłodzić, to jeszcze można poobcować z historią, z kulturą, ze sztuką. Można obejrzeć sobie nasze pamiątki zgromadzone na wystawie, można zapoznać się z historią, kulturą, życiem codziennym mieszkańców naszego regionu. Zapraszam. Ja wiem, że często powtarzam to latem, że jest tu chłodniej, ale naprawdę tak jest i warto się o tym na własnej skórze przekonać, więc do muzeum serdecznie zapraszam, tym bardziej, że muzeum w wakacje jest czynne normalnie, no może z wyjątkiem środy, gdzie czas pracy muzeum jest skrócony, bo trwa do godziny szesnastej, a nie jak w innych miesiącach do godziny osiemnastej. Oprócz wystawy stałej cały czas jest od końca czerwca na Krotoszyńskim Rynku wystawa plenerowa. Tym razem jest to wystawa ukazująca powiat krotoszyński na dawnej pocztówce. Są tam reprodukcje stu czterdziestu czterech widokówek z naszych zbiorów, które ukazują różne miejscowości powiatu krotoszyńskiego. Warto zaznaczyć, że powiatu we współczesnych jego granicach dzisiejszych, no bo te granice powiatu krotoszyńskiego w toku historii się kilkakrotnie zmieniały. Oprócz tego na początku sierpnia dobiegnie też końca wystawa fotografii, fotomontaży Zdzisława Beksińskiego, która gościła u nas ponad trzy miesiące, ponad kwartał. Cieszyła się sporą popularnością, sporym zainteresowaniem, z czego ja również się cieszę, ponieważ no, okazuje się, że warto było ją sprowadzić do Krotoszyna. Jeszcze przez kilka dni będzie można ją oglądać, więc jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, to oczywiście serdecznie zapraszam, bo warto, bardzo warto. Jeśli chodzi o działalność wystawienniczą, to tyle, natomiast jeśli chodzi o inną działalność naszego, naszego muzeum, no to w sierpniu nie planujemy imprez, ale wspomnę tutaj o imprezie, o której na dniach będziemy więcej informować, pojawi się też na dniach jej plakat. Chodzi o wehikuł czasu. Podobnie jak wystawa plenerowa wróciła do nas po rocznej przerwie, tak wehikuł czasu wraca po prawie trzyletniej przerwie i na początku września, w niedzielę trzeciego września, będzie tutaj pod Muzeum Krotoszyńskim organizowany tenże wehikuł czasu. Tym razem nawiążemy do średniowiecza. Myśl przewodnia tej imprezy to turniej rycerski. Będą walki rycerskie, będą stoiska rzemieślnicze, będą miejsca animacyjne dla dzieci, będzie, będzie możliwość skorzystania z warsztatów właśnie rzemieślniczych. Myślę, że będzie bardzo ciekawe. Od jedenastej godziny do godziny mniej więcej osiemnastej będzie tutaj Średniowiecze pod Krotoszyńskim Muzeum. Ten czas wzięliśmy sobie w tym roku na tapet dlatego, że w roku tysiąc czterysta dwudziestym trzecim zmarł Wierzbięta, a w zasadzie przed rokiem tysiąc czterysta dwudziestym trzecim zmarł rycerz Wierzbięta herbu Łodzia, czyli człowiek, który lokował miasto Krotoszyn, nadał mu prawa miejskie. No i w związku z tą sześćsetną rocznicą jego śmierci postanowiliśmy wrócić do średniowiecza w naszym wehikule czasu, więc już dziś zapraszam na wehikuł czasu trzeciego września od godziny jedenastej do godziny osiemnastej tu pod naszym Krotoszyńskim Muzeum. Myślę, że zalejemy Państwa informacjami na temat tej imprezy już wkrótce, no bo e, myślę, że na dniach zaczniemy jej promowanie. Jeśli chodzi o takie działania formalne w naszym muzeum, to już wspominałem o tym, że pod koniec czerwca dobiegła końca inwentaryzacja obowiązkowa naszych zbiorów. W lipcu formalnie ją jeszcze zamykaliśmy. Dodatkowo jeszcze w lipcu rozpoczął się audyt związany właśnie z inwentaryzacją naszych zbiorów, więc jeszcze w sierpniu mamy co robić ze względów takich naszych formalnych. Zaznaczę też, że już publikacja dotycząca pocztówek krotoszyńskich jest w korekcie w tej chwili językowej, więc dzieje się i myślę, że gdzieś tam we wrześniu pojawi się informacja o tym, że drukujemy ją już. Mam nadzieję, że uda się. Na razie wszystko idzie zgodnie plan, z planem. No i od razu też zaznaczę, że jak co roku od kilku lat razem z Towarzystwem Miłośników i Badaczy Ziemi Krotoszyńskiej w tym roku również gdzieś na jesieni ukaże się kolejny już dziewiętnasty tom periodyku Krotoszyn i okolice. Tam już artykuły też są w korekcie, już są zebrane, także też prace przy tym periodyku dobiegają końca. Tyle informacji bieżących, nie jest tego może dużo, ale no, jest okres wakacyjny, więc urlopowy też dla pracowników muzeum, więc dzieje się siłą rzeczy nieco mniej, ale i tak myślę, że całkiem dużo. Oprócz tego oczywiście zapewne będę zaangażowany w uroczystościach patriotycznych, no bo piętnastego sierpnia drobne uroczystości tego dnia też się odbywają i msza w kościele Piotra i Pawła, no i oczywiście też uroczystości na cmentarzu parafialnym przy Iglicy żołnierzy tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Dziękuję za uwagę, zapraszam na materiał w przyszłym tygodniu już po moim urlopie i do zobaczenia.